Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku, już ósmym serii z gry Invasion The Last Crusade. Tak jak możecie zauważyć na tym screenie jeszcze przed właściwym wczytaniem save'a, w pewnym momencie miałem ponad 100 miliardów złota. Wynika to m.in. z tego, że no bardzo dużo tego golda zbierałem po to, żeby sprawdzić, czy już na 12 właściwie cyfrze pojawi się jakaś notacja. Na szczęście tak się nie stało, więc jeszcze można bezpiecznie grać, podejrzewam, bardzo, bardzo długo. Niemniej robię load i tak teraz na ten moment wygląda save 87 miliardów, tak? 87 miliardów złota, 139 tysięcy łuczników i poziom 17 179. Ulepszeń na łuczników, czy tam dla łuczników 937 milionów równo. I co w dzisiejszym odcinku? Przejdziemy sobie kilka leveli, to na pewno. Natomiast też później pojawi się podsumowanie, już tutaj może zacznę grać, pojawi się podsumowanie ogólnie gry, całej tej serii, jak to wyglądało z tymi jednostkami, ile ich było w poszczególnych odcinkach. Oczywiście pod koniec odcinka dopiero stwierdziłem, że to jest najbardziej sensowne. Jak to dokładnie wyglądało właśnie, ile było tych jednostek, ile było ulepszeń dla tych łuczników, ile było golda w skarbcu, właściwie powinien powiedzieć złota w skarbcu, to tak wymiennie używam, raz po polsku, raz po angielsku mówię. Natomiast takie rzeczy tam wprowadziłem oraz też podsumowanie łącznej ilości tego złota w skarbcu na podstawie wszystkich odcinków. To będzie podsumowanie, które nie będzie zawierało teraz tego odcinka, bo zawsze będzie jeden odcinek jakby do tyłu to podsumowanie, ale to nie będzie też takie mocno inwazyjne, bo zauważyłem, że no znaczy tutaj wyświetlenia i te łapki i tak dalej są takie, że może to jest przypadkowa korelacja, natomiast na ten moment zauważyłem, że raczej chyba wam aż tak do gustu to podsumowanie nie przyszło, które było chyba dwa odcinki temu i stwierdziłem, że zrobię krok do przodu. Ja też wtedy powiedziałem, że to jest takie podsumowanie beta, więc po prostu stwierdziłem, że też raczej zrobię to lepiej.
No i też już wtedy zaznaczyłem, że to jest takie bardziej beta. Natomiast takie przejście w grze, w konkretnej serii do czegoś, co nie do końca Was musi aż tak interesować, no to stwierdziłem, że jeżeli sobie oglądacie przynajmniej ten początek chociaż, no to już dla bardziej zainteresowanych niech będzie to zakończenie, gdzie jest, myślę, że bardzo, bardzo fajnie wszystko będzie podsumowane. Oczywiście to nie będzie jakby na żywo podczas nagrywania, to znaczy na żywo w sensie takim, że po prostu przez OBS-a to nagrywam i bym mógł po prostu tutaj w trakcie nagrywania wrzucić jakiś obrazek. Natomiast stwierdziłem, że po prostu będę to robił w formie montażu, a później zobaczymy. Natomiast już na ten moment to są na wstępie dwa screeny, a później będzie się oczywiście ta ilość tych screenów również pewnie zwiększała. To też jeszcze zobaczymy, czy ten problem jakoś rozwiążę, natomiast na ten moment raczej to będzie wzrastająca ilość screenów po prostu. Znaczy screenów, nie tyle screenów, co takich po prostu właśnie infografik jakby. Natomiast myślę, że efekt końcowy wyszedł bardzo fajnie i jeżeli też no, zerkniecie na to, to możecie dać znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Bo właściwie to zrobiłem już w takim niszowym temacie, jakby niszowej gierki. Zrobiłem jeszcze dodatkowo bardzo taki niszowy projekt, ale myślę, że wszystko to jakby w pewien sposób też no fajne jest to takie właśnie ozdobienie serii, taka wartość jakby dodana do tego wszystkiego. I będę to po prostu już dołączać do kolejnych materiałów, przynajmniej z tej serii. Raczej mi się nie śpieszy, żeby robić więcej takich podsumowań przy okazji innych serii, bo to się okazało naprawdę czasochłonne. Zrobienie tych wszystkich projektów graficznych w Gimpie w miarę według jednego standardu, poza tam pierwszymi dwoma odcinkami, ale to jeszcze zobaczycie, jak to tam wygląda. Natomiast no, troszeczkę czasu faktycznie na to zeszło. Więc wątpię, że będę coś takiego robił z innymi seriami, natomiast możliwe, że kiedyś jakbym robił jakieś powiedzmy odcinki informacyjne czy coś takiego, to takie też infografiki w formie tam jakiegoś tła czy coś takiego do takiej formy już tylko mówionej w takim załóżmy odcinku informacyjnym, myślę, że to też będzie fajne, że to będzie spoko. No jeszcze 3 levele sobie dobijemy i myślę, że już zakończę na tym.
Dobrze, jeszcze jeden poziom. Może ok. No i właściwie tak to wygląda ten moment. Przy okazji tutaj prawie chyba, o ile dobrze pamiętam, chyba 3 miliardy tutaj golda doszło. Może trochę mniej, może źle spojrzałem, ale w każdym razie tak widzicie, już ten gold bardzo szybko wzrasta. No te podsumowanie też potem będę rozwijał, ale zaraz generalnie zobaczycie, jak to wygląda. Niemniej z mojej strony na ten moment to tyle, a resztę zobaczycie po prostu w postprodukcji, że tak to ujmę. Trzymajcie się, cześć.